1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Jestem trochę chory, ale chciałem nagrać ten odcinek, ponieważ chcę w tym odcinku poinformować o nowej edycji EasyHC. No i dobra. I kiedy ona startuje? Startuje ona w czwartek o godzinie 18, czyli dokładnie jutro. U mnie jest środa, nie wiem, to będzie pewnie tak w środę to rzucę koło 20. I tutaj mamy jakieś zmiany, nowości. Dobra, zacznijmy najpierw może od zmian. Zmiany są na żółto. I zmieni ulega tab. Nowe kolory. Będzie. Po prostu będą nowe kolory na tabie. Kolejną rzeczą jest poprawienie błędów na czacie i zmiany komunikatów, tak aby były czytelne i nie przeszkadzały w grze. To chyba jasne. Trzecia rzecz, bardzo ważna, poprawienie buga z wylogowaniem się podczas walki. Tak, będzie to już wszystko naprawione, wszystko będzie już dobrze działało. I takie dwie ostatnie zmiany, rzeczy, które są zawsze, czyli zmiany w dropie, no to patrzcie z edycji na edycję, jakieś są to takie drobne, czasami jakieś rzeczy się dodatkowe pojawiają w dropie. To zależy też od nas. I ostatnia zmiana, aktualizacja pluginów. Będą nowe pluginy, żeby się po prostu nie... Nowe, przepraszam. Zaktualizowane pluginy, żeby się po prostu nie bugowały. I chyba tyle. Przejdźmy do tego, co tutaj nam Mati dodaje. Pan Mati dodaje nam nowy efekt wybuchów TNT. Nawet sam skomentował, że robi wrażenie, czyli to będzie jakiś, nie wiem, typu Super TNT. Coś w tym stylu. Nie wiem dokładnie jeszcze, jak to będzie wyglądało. Nie testowałem. O, to jest fajna opcja, że dla rangi 1337 będzie takie urozmaicenie, że jeżeli zginie, to na jego miejsce pojawi się zombiak i się też błyskawica uderzy w to miejsce. No zombiak, no wiadomo, to nie jest jakaś straszna istota, która będzie mogła zabić naszego oponenta, który nas zabił. <laughs> Na pewno jest to coś fajnego, taka fajna, mała, niby drobna może taka aktualizacja, ale naprawdę bardzo mi się podoba ta zmiana. Nie, przepraszam, nie zmiana, tylko wprowadzenie tego rozwiązania. O, kolejna rzecz to jest dodanie disco zbroi. Disco zbroja u nas już była. Raz raz była, raz nie była. Różnie z nią bywało, zobaczymy, jak będzie teraz. Teraz powraca na kolejną edycję. Dobra, kolejna rzecz to jest, o, teraz dwie bardzo ważne nowości. A uproszczony tak asystent ścinania drzew, że w miejsce ściętego drzewa pojawiają się sadzonki. Bardzo fajne i wydaje mi się, że to nie będzie trzeba zbierać Tak, tyle drewna. Tylko szybko, rachciach i już mamy. I kolejna rzecz to jest zabawa, którą uruchamiacie, gdy na serwerze jest 50 osób. Ja polegam na szybkim przepisaniu słowa i za to się wygrywa wirtualną kasę i diament, czyli takie różne typu, no nie wiem, wpisz kod, coś takiego jest. Na innych serwerach też to funkcjonuje. I teraz takie już techniczne bardziej sprawy, takie odnośnie jakichś tam rozmiarów mapy, to mapa będzie na 5000 kratek w każdą stronę, czyli 10 000 na 10 000 i nether będzie na 1000 kratek. To chyba tyle. I oczywiście jak zawsze wszystko jest restartowane oprócz rank na serwerze, te, za które zapłaciliście lub zapłacili wasi koledzy, ktokolwiek. Czyli VIP, MVP 1337 zostają, wszystko to zostaje. Chyba że się skończy. Tylko na przykład, nie wiem, kupiliście miesiąc temu, a wam na przykład wygasa w środę, to wtedy wam wygaśnie. I to jeszcze też taka, że rekrutacja startuje w weekend. Na naszym TS-ie. Oczywiście IP tego TS-a będziecie mieli w opisie. Tak więc ja już się z wami żegnam. Zapraszam bardzo serdecznie, bądźcie na tej edycji. Niestety ja nie będę mógł. I chyba tyle chciałem powiedzieć. Trzymajcie się. Cześć.